W sobotę, 14 grudnia 2024 roku, przed sklepami sieci Lidl w Olsztynie oraz innych miastach Polski odbyły się protesty przeciwko planowanej budowie centrum dystrybucyjnego w Gietrzwałdzie. Organizatorem manifestacji był Komitet Obrony Gietrzwałdu, wspierany przez ekologów i mieszkańców gminy. Protestujący wyrażali obawy, że inwestycja zniszczy krajobraz, doprowadzi do wycinki zabytkowej Alei Klonów oraz zwiększy ruch ciężarówek, co negatywnie wpłynie na lokalne środowisko i charakter miejsca. Lidl Polska zapewnia, że planowane centrum spełnia wszystkie wymogi prawne, nie będzie uciążliwe dla mieszkańców, a także stworzy ponad 200 nowych miejsc pracy. Firma podkreśla, że obiekt będzie oddalony o około 1000 metrów od Bazyliki Gietrzwałdzkiej i nie będzie emitował nieprzyjemnych zapachów. Mimo to przeciwnicy inwestycji kontynuują działania, argumentując, że centrum dystrybucyjne nie pasuje do charakteru Gietrzwałdu, znanego z sanktuarium maryjnego i pielgrzymek.